Hej siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam Cię w sklepie 1 marca 2025 roku. No i co, Cowboy Bebop nadal w sklepie. Ikonowe motki to samo. Buty nadal w sklepie. Powróciły Nike Dunk High PRM Osaka Dotonbori. Air Jordan 3 Black Cat. Air Jordan 1 High Pine Green. Air Jordan 4 Black Anthracite. Nike Air More Uptempo Pink Foam. Nike Blazer Mid 77 Washed Denim. Nike Air Foamposite 1 Metallic Red i Nike Air Max 90 Nordic. I mamy nowy zestaw rewolwer za 1500. I mamy w nim rewolwer, koła ciężki kaliber i wzory, czyli liczba, Power GT, Witcher i na bogato. Odpalaj silniki to samo. I mamy nowe koła, czyli HNY za 400 i Twista za 400. Powrócił dopalacz Kometa. My Hero Academia nadal w sklepie. DC to samo. Muzyczne momenty nadal w sklepie. Luz to samo. Zestaw Raiju nadal w sklepie. Zestaw Lucien West za 1400, jeśli mamy malowanie. Lucien West za 1200. Zachodnia Gwiazda za 800. Obrońca Wysokiego Ryzyka za 300. Rozgardiasz za 1200. Anarchia. Sygnał. Wraz z takim malowaniem. Poprzednie ikony zniknęły i pojawiły się kolejne, czyli Nick EH 30 i Rubius. Hatsune Miku to samo. Sprzęt na festiwal nadal w sklepie. Ścieżki jamowe to samo.
Nie już dzisiaj kobiety kot, Marvela, z zestawu najlepsi z programu i zestawu Ktoś się śmieje ostatni. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod GGLeon w sklepie, a ja się z wami żegnam, siemneczko.